Witam wszystkich serdecznie. Hodowców, hodowczynie, pasjonatów gołębi. Sobota. Ptaszek śpiewa, kruk leci. Młode wypuszczone są. Także tam parę sztuk sobie zaczyna podfrukiwać, że tak powiem. Ale jeszcze one nie umią latać, wszystkie jeszcze nie latały. Tak pilnuję, żeby były, pilnuję, żeby były jak najbliżej gołębnika na razie. Na obloty młodych to przyjdzie czas. Krótko trzymane, ale nie głodzone. Takie w masie są, powiedzmy, jak te stare na czterysta pięćset kilometrów. To grube są, nie? <laughs> O, fajnie wyglądają. Dzisiaj latają te. Dzisiaj latają te. Jest krzywa nóżka. Tu z jednej rodziny mi takie wychodzą, nie wiem tam od czego to zależy, czy od miski, czy od czego. Tak po prostu wychodzą co jakiś czas. O, wszystkie, wszystkie wychodzą ładnie, jak otworzę. No tak patrzę, bo to musi stąd wyjechać. Tu przyjdą siadaczki, a to przyjdzie, to pójdzie do samiczek rozpłodowych na wolierkę. O, może gryt, wy, gryt wczoraj dostały i ładnie wydziobują, zostawiają tym białą skałę. O. Dzisiaj latają te. Jutro będą latać młode z tego gołębnika. Tutaj to zasiedlem jednak ten gołębnik. Tu jest na razie piętnaście sztuk, a za chwilę dwadzieścia pięć dojdzie, to tak powinno być koło czterdziestu, czterdziestu pięciu tutaj w tym gołębniku i czterdzieści pięć jest w tym gołębniku, to tam około dziewięćdziesięciu powinno być. Chodź, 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 chodź. Także lotów nie ma. O, jakiś tam cholera. Gołąbek se leci, młody. Pierwszy lat chciał gdzieś tam usiąść. Się spłoszył biedulek. Parę sztuk se lata. Loty mamy odwołane. Po tym pierwszym locie był telefon, że mamy nie lecieć. Zakaz Wielkopolska. I tak się trzymamy tego. Trudno się mówi. Ale teraz pierwszy lecieliśmy, drugi nie i teraz trzeciego też nie lecimy. Czekamy nad decyzją, że tak to się mówi, za zielonym światłem.
Troszeczkę człowiek tęskni, bo całą zimę czekał za tymi lotami. Samce słychać. Może by to jakoś fajnie wyszło wszystko. O. Samczyki na półkach swoich. Tu mogę im otworzyć. Tu mogę im otworzyć. Nie mają tlenu. Rano po oblotach, nakarmione i do swoich cel niech idą. Pierwszy lot nie był za ciekawy. Tam nie powiem, bo tam yy, komplety połapałem. szesnaście bodajże w konkursie miałem. A te czterdzieści jeden dokoszowane. czterdzieści i trzy roczniaki brakują. Jedna dwulatka i jeden taki surowy dwulatek. Dwulatki jak nie przylatują, roczne mogą, roczne mają otwarte, dwulatki mają zamknięte. Do dwulatków jest zamknięte. <laughs> Chyba że ta surowa przyjdzie, to się będzie ją koszować. Jakoś tam się później pozbierały te gołąbki. Taki dziwnie trudny był przy ten pierwszy lot, bo to niby czy gołębie mają siłę po zimie. Nie były jakoś tam przygotowane super, jeżeli chodzi o y, karmienie. Te sto pięćdziesiąt kilometrów pierwsze powinny dać radę. Ktoś mi tam kiedyś napisał, że słabo rozlatane. Tu się tutaj nie, nie zgodzę, bo gołąbki super latają koło domu, latały. Tam parę razy wywiozłem, też fajnie przylatywały. Także do tej pierwszej kabiny powinno być troszeczkę lepiej, ale pod wiatr. U mnie jest przewaga rocznych na spisie. Ja tam, że tak powiem, w zeszłym roku nie nagrywałem, ale yy, twardą rękę mam, jeżeli chodzi o co ma zostać na zimę. Rocznymi lecę wszystkie pięćsetki.
Najmniej dwie muszą zrobić, bo inaczej tam nie ma miejsca na zimą. Taki gołąbek. Mnie interesują gołąbki te pięćset plus. Żeby było pięćset plus, to trzeba trochę czasu, żeby ich nazbierać i dobrze je lotować, nie oszczędzać, że tak powiem. O. Tu mam otwarte, w razie czego aby coś doleciało. O, samczyk czerwony, co nie jest na spisie. Do niego tylko samiczka idzie. O. Samczyk czerwony. On tu ma cele dwadzieścia dwa. I do niego samiczka leci. To jest młody, w zeszłym roku wycofany z lotów, bo był za późny. Ja mam tam do trzydziestego czerwca, jak nie wylecą mi na dach młode, no to ich na spis już nie daję. Do trzydziestego czerwca muszą być na dachu, a później te młode dopiero festek oblatuje, trenuje. A takiego młodka to tam nie ma, co tam, o. Są młodziki, ładnie karmę zjadły. Kurka naturka trochę została, ale kurka naturka to jest cały czas leży. Jak już wyjedzą, to dosypuję świeżej. A. Także te co tam chodzą gdzieś. Tam widzę też na dachu dwie sztuki. Jakieś tam gdzieś latały. Także lotów tydzień temu nie nagrywałem, bo nie było. Jutro lotów nie będę nagrywał, bo nie ma. Także czekamy z utęsknieniem. Oczywiście swoje robimy, gołąbki nie są zamrożone. Oficjalnie tam nie będę mówił na filmie, ale na pewno lotowe gołąbki nie siedzą cały czas w gołębniku. Może przejdziemy do samiczek jeszcze. O, tu jesteśmy u samiczek. Nie widać przez tą siatkę, nie będę im tu otwierał.
Gdyby coś, o, już na siatkę. Już by chciała wylecieć. Lubią latać. Fajnie, bardzo fajnie latają. Że tak powiem, ja wymagam pół godziny. Ona tam pod godzinę podchodzi. Same z siebie. Wypoczęte po pierwszym locie, to, to ten pierwszy lot niby był taki trudny. Dziwnie trudny. Ale gołąbki myślę, że i tak se poradziły. No mówię, pięć sztuk brakuje. Dużo, bo czterdzieści tam dwa, czterdzieści jeden zakoszowałem. Yy, tu brakuje dużo. Ale selekcja zawsze jest i będzie tam. Także mi tam na tych pierwszych lotach nie zależy, tak żeby tam, byle żeby komplety łapać. A gołąbki się rozkręcą. Ci, co tam wywozili, mieli czas i wywozili tam powiedzmy z dziewięć dziesięć razy. No te gołąbki wiadomo, jakoś tam mniejsze braki, ale oddział i tak miał duże braki, jeżeli chodzi o pod, pod względem pierwszego lotu. Tutaj u nas w godzinie przylotu Rypin wypuszczał bodajże w Gnieźnie. To była ta godzina, co te gołąbki tu już były. Jakieś gołąbki się poprzeciągały dalej. Może temu te braki takie duże, nie wiadomo. Człowiek się nigdy takich rzeczy już nie dowie. Choćby chciał poprawić coś, coś, coś nie tak, żeby coś zrobić, poprawić, to to jest już, trzeba być wróżką. <laughs> O, czegoś się tutaj zlęknęły. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Także młode se chadzają te. <clears throat> Otworzę, to wyskakują. Te jeszcze wypuszczone nie były, ale te wypuszczę jutro koło południa. Jak już se wyjdą. Tam dzisiaj dołożę już, nie wiem, około z pięciu, dziesięciu sztuk. Bo już tam będę miał do odsadzenia. Tam jeszcze z osiem sztuk będę obrączkował dzisiaj. Dzisiaj, jutro. Także one jeszcze będą super do lotów.
Mam nadzieję, że długo, że długo nie będziemy czekać za zielonym światełkiem, żeby lotować te gołąbki, bo no będziemy z tyłu mocno. Jeden lot, dwa, jak nie poleci człowiek, no to jeszcze idzie jakoś nadrobić, ale już trzy, no to już będzie trudno. To już trzy tygodnie, że tak powiem, w plecy, prawie miesiąc. Ale jakoś myślę, że się z tego wyliżemy i hodowcy będą zadowoleni, i ja również. Także nie zanudzam dłużej. Młode sobie jakieś tam latają. Jeszcze o, tu leci. One latać nie umią, tak jeszcze ten. One są już stare, gruczą. A jeszcze nie są tak fajnie oblatane, bo to nie ma sensu ich teraz oblatywać. Także nie zanudzam, do następnego odcinka. Dobry lot.